Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii drugiej z gry Farming Simulator 22 na moim kanale. No i w dzisiejszym odcinku chciałem zająć się wycinką drzew. Jak możecie zauważyć, już tutaj te dęby mi urosły i chyba jest to już maksymalna faza wzrostu, no bo z tego, co mi się wydaje, już większe nie urosną, no bo mają one 17 metrów. No i sprawdziłem w sklepie i duży dąb, który możemy kupić i postawić sobie na gospodarstwie, właśnie wygląda podobnie do tych drzew, więc te dęby już większe nie urosną. Ale co ciekawe, świerki, które były sadzone w tym samym czasie, wyglądają następująco, czyli nadal mamy takie małe sadzonki. Przejdziemy też jeszcze do innych drzew, czyli tutaj brzus. One są trochę większe od tych świerków, ale nadal są one jeszcze bardzo małe, więc trochę tutaj trzeba poczekać, aż one urosną. No i mamy jeszcze wierzby i one też mogą jeszcze trochę urosnąć, więc tych drzew nie będę wycinał. Tylko dzisiaj wytnę sobie kilka dębów, chociaż zobaczę, ile to zajmie, no bo jednak takie dęby są dość duże, więc trochę czasu mi to zajmie, ale zobaczymy. No i będę sobie wycinał tak co drugi raz z lewej, raz z prawej strony, żeby zrobić trochę więcej miejsca do tych drzew. No bo jednak trochę gęsto one rosną w tym miejscu. Ale całkiem ciekawa alejka powstała teraz. Tylko trochę są one gęsto, więc sobie wytniemy kilka. Ale na początku jeszcze musimy zakupić sobie piłę łańcuchową. W serii pierwszej używam piły marki Husqvarna, więc tu może sobie kupimy piłę marki Stihl albo McCulloch. W sumie możemy wybrać piłę marki Stihl, wygląda ona bardzo fajnie. No więc możemy już przejść do wycinki. No i pierwszy drzewo, jaki wytnę, będzie to właśnie ten dąb. No i chyba wytnę go w tamtą stronę, no bo tutaj mamy te inne drzewa i one by mogły trochę tutaj zablokować to drzewo, więc wytniemy sobie w tamtym kierunku. No te sadzonki są małe, więc tutaj nic im się nie stanie, nawet jak to drzewo spadnie na nie. No więc okej, wycinamy pierwsze drzewo, zobaczymy, czy jeszcze uda się jakieś drugie wyciąć. Bo zobaczymy, ile czasu zajmie tutaj obróbka tego drzewa. Okej, widzę, że nam się trochę zablokowało tutaj między konarami od innych drzew. No więc może wytnijmy teraz to drzewo w ten sposób i może nam się trochę odblokuje. Ok, jeszcze jest zablokowane, więc jeszcze musimy tutaj trochę wyżej to wyciąć. No i teraz raczej powinno spaść to drzewo normalnie. Ok, dobrze, że się odsunąłem, bo inaczej to drzewo spadłoby na mojego gospodarza. No ale okej, możemy już tutaj zająć się obcinaniem tego drzewa na mniejsze kawałki.
No i możemy już zanieść nawet pierwszy kawałek do tartaku, no bo jak widzicie, tutaj postawiłem sobie cieśle, czyli budynek, w którym możemy przetwarzać drewno na meble oraz wióry. No i właśnie rozpoczynamy produkcję mebli. Mamy tutaj 91 litrów drewna. No i jak widzicie, już ustawiłem sobie automatyczną sprzedaż produktów, więc teraz to będzie się przetwarzało. No ale myślałem też, żeby w przyszłości postawić sobie tutaj obok punkt skupu, w którym można sprzedawać wszystko, no bo w serii pierwszej zauważyłem, że to drewno jest dosyć wolno przetwarzane, więc mogę sobie też postawić jakiś punkt skupu, w którym będę mógł sprzedawać też te kawałki drewna. No bo jeśli będę potrzebował pieniędzy, no to mogę sobie wyciąć kilka drzew, a następnie mogę je sobie wrzucić do tego punktu skupu i trochę na tym będę mógł zarobić. No ale ogólnie pamiętam, że w farmingu 15 można było bardzo fajnie zarobić na sprzedaży drewna. Tam było takie jeziorko, do którego się wrzucało to drewno, no i pamiętam, że był taki fajny sposób. Wycinało się drzewa obok tego tartaku, a następnie wrzucało się przy użyciu ciągnika albo jakiejś innej dużej maszyny, wrzucało się te drewna do tego jeziorka, no i wtedy można było naprawdę nieźle zarobić. Chociaż później już chyba wyszła aktualizacja, która trochę zmniejszyła cenę drewna, ale i tak była ona bardzo tutaj opłacalna. No bo już później w farmingu 17 albo w 19 już to drzewo nie było aż takie drogie, więc tam aż tak bardzo się nie opłacało już tej praca w lesie. Ale tutaj dzięki temu, że mamy przetwórstwo, no to możemy przetwarzać drewno na meble oraz wióry, no i dzięki temu jest ono bardziej opłacalne niż we wcześniejszych farmingach, oczywiście nie licząc farminga 15, gdzie to leśnictwo się pojawiło po raz pierwszy i było ono bardzo opłacalne. No ale właśnie w farmingu 15 pamiętam, że jak chciałem zarobić sobie na jakieś nowe maszyny, no to jechałem do lasu, wycinałem kilka drzew, a następnie robiłem sobie jakieś duże zakupy. Kupowałem sobie na przykład kilka ciągników, jakieś maszyny do sianokosów oraz ogólnie do hodowli krów. No i tam można było na tym bardzo szybko zarobić. Ale tutaj dzięki temu, że mamy przetwórstwo, też możemy przetwarzać to drewno na meble, które są dosyć drogie, jeśli chodzi o sprzedaż. Okej, gdzieś nam to drzewo chyba wyskoczyło. Okej, tu jest ten kawałek. No szkoda, że na konsoli nie ma dostępnego tego moda na siłę, który sprawia, że możemy przenosić bardzo duże przedmioty, no bo wtedy mógłbym takie drzewo wziąć za jednym razem i przenieść do tartaku, a tak to muszę tutaj obrabiać je na takie mniejsze kawałki i następnie muszę je ręcznie przenosić. Ale na szczęście te drzewa są bardzo blisko tego budynku, więc nie muszę aż tak daleko chodzić.
Ok, tu jeszcze musimy przeciąć ten jeden kawałek na dwie części. Ok, tu jeszcze jest za ciężki ten kawałek, więc musimy go przeciąć na dwa kawałki. No i chyba już teraz możemy to zanieść ręcznie. No już mamy wrzesień, więc liście zaczęły nam się przebarwiać. No i bardzo fajnie to wygląda. No ale jeszcze ładniej to będzie wyglądało w październiku albo w listopadzie, gdy te drzewa będą już całe przebarwione. Ok, możemy sobie teraz ten duży pień pociąć na małe kawałki i sobie je zaniesiemy do naszego tartaku. No w sumie ciekawe, jak to drzewo jest przetwarzane na meble, no bo niektóre kawałki są dosyć tutaj no, o nieregularnych kształtach, więc ciekawe, jakie meble z tego produkują. Może jakieś małe elementy do różnych mebli, ale ciekawe, jak to wygląda. No ogólnie tutaj farmingu jest dosyć dziwnie to zrobione, no bo tutaj mamy podane tutaj wszystko w litrach, więc mamy na przykład informację, ile litrów mebli mamy wyprodukowane. O, w sumie ciekawe, czy jeśli bym wziął ten kawałek niżej, to będziemy mogli wziąć dwa. Chyba teraz wziąłem dwa kawałki, ok, więc teraz sobie ostrożnie tutaj przejdę. O, no i udało nam się zabrać dwa kawałki za jednym razem. Ok, to możemy nawet trzy zabrać, tylko musimy uważać, żeby to nam się nie przewróciło. No właśnie, wszedłem w drzewo, no i tutaj już mi się wywróciły te kawałki. Ale i tak nasz rolnik jest bardzo silny, no bo jak widzicie, tu mamy kawałek, który waży 150 kg, no i nasz rolnik na spokojnie tutaj może biec z tym kawałkiem drewna. No ale jest to bardzo fajna opcja, że możemy tutaj w farmingu małe elementy przenosić. Ok, tu nam się trochę to drewno zablokowało. No musimy chyba tutaj ten kawałek przeciąć, żeby nam to spadło i żeby nam się odblokowały te kawałki.
No, jeśli chodzi o kolejny odcinek, to myślę, że w kolejnym odcinku zajmiemy się żniwami soi. Bo teraz uznałem, że skoro te dęby są już tutaj w tej ostatniej fazie wzrostu, no to możemy sobie wyciąć kilka tych drzew, żeby już to nam się przetwarzało na meble oraz na deski. No, a żniwami możemy zająć się w kolejnym odcinku. Już tutaj oczywiście przewinę sobie czas do kolejnego miesiąca. No a w tym czasie trochę tego drewna już nam się przetworzy. No, a w przyszłości jak te świerki rosną większe, no i będę miał więcej pieniędzy, no to myślę, że zakupię sobie tą maszynę do wycinki drzew. No i wtedy będę mógł bardzo szybko wycinać te drzewa. No a później oczywiście jak te drzewa wytnę, to usunę sobie pnie, no i posadzę nowe drzewa. Wypożyczę sobie sadzarkę, no i posadzę sobie kolejne drzewa. No widzę, że te dęby ogólnie są dosyć opłacalne. Zobaczmy, ile teraz mamy tego drewna tutaj. No jest ponad 3000 litrów. No więc nawet taki jeden dąb daje nam bardzo dużo drewna do przetwarzania. No ja tutaj chyba posadziłem 20 albo 40, chyba 20 dębów posadziłem, więc no trochę tego drewna mam w zapasie. No też bardzo fajnie, że te dęby aż tak szybko urosły. Chociaż widzę, że ta wycinka trochę czasu zajmuje, więc chyba raczej dzisiaj na odcinku wytniemy sobie tylko jedno drzewo. No bo tu jeszcze trochę mi zostało tego do zniesienia, więc chyba dzisiaj tylko jedno drzewo wytniemy. No widzę, że tu ogólnie mam też trochę wolnej przestrzeni, więc może jeszcze poza odcinkiem wypożyczę sobie jakąś sadzarkę do drzew i posadzę sobie jeszcze kilka drzew. Może jakieś klony, widziałem, że klony są dostępne. Ogólnie mamy sporo gatunków drzew do sadzenia, więc może tutaj zajmę się tym poza odcinkiem. Może ewentualnie jeszcze jakieś jedno drzewo sobie wytnę, albo postawię sobie też punkt skupu, w którym będę mógł sprzedawać drewno, więc tutaj może zapełnię sobie tutaj ten zbiornik w tartaku w całości, no a później może wezmę sobie, postawię punkt skupu i posprzedaję trochę tego drewna. No ale jeszcze później jak zbiorę soję, no to będę mógł sprzedać soję, więc trochę pieniędzy będę mógł zyskać, no bo teraz trochę poszło na ten budynek.
No, a w przyszłym roku chciałbym zakupić sobie teren, na którym będę mógł ustawiać budynki, no i myślę, że postawię sobie na sam początek tłoczarnię oleju, no bo mam już zasiany rzepak, będę chciał też zasiać słoneczniki na wiosnę, więc chyba dobrym pomysłem będzie postawienie tłoczarni oleju na sam początek. Więc to ewentualnie wytnę sobie kilka drzew, no i posprzedaję to drewno jeszcze. Będę miał też soję do sprzedaży. Później też jak uzbiera mi się trochę mleka i jajek, to będę mógł sprzedać te produkty od zwierząt. No i zakupię sobie nowy teren, na którym postawię sobie budynki do przetwarzania. Na początek, tak jak wcześniej wspomniałem, będzie to tłoczarnia oleju, no i wtedy będę mógł jeszcze więcej zarabiać pieniędzy ze żniw. Ok, zobaczmy, ile teraz będziemy mieli drewna. Mamy prawie 5000 litrów. No i mamy już 8 litrów mebli. Trochę dziwnie to wygląda, ale skoro tak twórcy to zrobili, no to niech to jest jak będzie. O, coś nie chce mi złapać tego drewna, więc może... A nie, tutaj jeszcze nie możemy tego zabrać, bo jest za ciężkie. No więc teraz będziemy mogli zobaczyć, ile drewna uda się uzyskać z takiego jednego drzewa. Okej, tu jeszcze przedmiot jest za ciężki. No ale teraz już możemy go podnieść, więc przenieśmy sobie ten kawałek drewna.
No nawet nie sądziłem, że aż tak dużo czasu zajmie obrobienie takiego jednego drzewa. Ok, tu już mamy za ciężki przedmiot, więc sobie przetniemy to na mniejsze kawałki. Ok, dalej jest za ciężki, więc musimy chyba jeszcze ten kawałek drewna tutaj odciąć. No i teraz już możemy to przenieść. Ok, no i tu nam chyba jeszcze ten kawałek został do obrobienia. No i teraz całe drzewo już będzie tutaj wycięte i przeniesione do tartaku. Ok, tu jeszcze musimy przeciąć to na mniejszy kawałek. No i zaraz zobaczymy, ile drewna uda się uzyskać z takiego jednego dębu. No chyba już ostatni kawałek. Zobaczmy, czy coś jeszcze nie zostało, ale chyba raczej już nic nie zostało. No i troszkę nam się to więcej przestrzeni zrobiło. Poza odcinkiem może wytnę sobie jeszcze kilka tutaj kolejnych drzew. No ale jeszcze tutaj już wrzućmy to drzewo do tego budynku i zobaczmy, mamy tutaj 6, prawie 7000 litrów. Jeszcze tu mamy jeden kawałek drewna, który nam tutaj nie zabrało, więc przenieśmy go trochę dalej. No i mamy już ponad 6700 litrów drewna. No więc myślę, że całkiem niezły wynik, no bo z tego możemy dość sporo mebli wyprodukować. No ale dobrze, myślę, że w tym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli ten film Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. A ja dziękuję Wam za oglądanie i cześć.